Okay.
Chcę pierwsza otworzyć mój klosz. Wow, tu jest guma! Jak fajnie! Cieszę się, że ją dostałam. Tak ładnie pachnie. Jeszcze nawet nie włożyłam gumy do ust, a już mi smakuje. Co ty robisz, Tom? Musisz poczekać na wszystkich. Zobaczmy, co jest pod moim kloszem. Tu też jest guma, ale dużo więcej niż u Poli. Podoba mi się taki układ. Muszę natychmiast pozbyć się opakowań. Co ty robisz, Kate? Wszystkie papierki lecą na nas. Cieszę się, że już skończyłaś. Została tylko moja porcja. Wow, tu jest ze 100 paczek gum. Jak mam się pozbyć tylu opakowań? Spróbuję wykorzystać wentylator. Świetnie, udało mi się. Tom, mogę wziąć trochę od ciebie? Nawet nie masz co marzyć. Poli nic nie dostała. No i dobra, mam własną gumę i zjem ją jako pierwsza, a wy czekajcie, aż skończę. To jest pyszne. Teraz można nadmuchać balona. Co za ofiara! Znowu ci się nie udało. Wiem, co zrobić. Muszę tylko wziąć ręczną pompkę. Spójrzcie. Zaraz nadmucham największy balon na świecie. Świetny pomysł. Wyszło bardzo fajnie. Teraz włożę go na patyk i zachowam na pamiątkę. Też chciałabym mieć takiego balona, ale skoro ten nie jest mój, to będę musiała się go pozbyć. Przepraszam, Poli. Zapamiętam ci to, Kate. A masz! Było blisko. Czas zapłaty kiedyś nadejdzie. Dobrze, że nie teraz, bo mam ważniejsze rzeczy do zrobienia. Mam tak dużo gumy do przerzucia. Poli, pozwolę ci na to patrzeć. Myślę, że trochę się zejdzie. Kate jest taka powolna. Patrz, nadmuchuje balon. W końcu mogę się zemścić. Co ty zrobiłaś, Poli? Tak dobrze mi szło. Dostałaś za swoje. O nie, chyba przypadkowo wyrwałam sobie brwi. Muszę je natychmiast odzyskać. Mam nadzieję, że po tym wszystkim wyglądają normalnie. Przestańcie się śmiać. Tom, masz się czym zająć. O dziwo, tym razem się z tobą zgadzam. Zjedzenie takiej ilości gumy zajmie mi sporo energii i czasu. Nie sądziłem, że to takie trudne. Już się pocę, a moja szczęka ledwo się porusza. Myślę, że mogę już nadmuchać balon. Uda mi się. Tom, wystarczy, to już przesada. O nie, pękł. Wygląda, jakby bomba tu wybuchła. Jak się masz, Tom? Nie mogę się ruszyć, jestem przyklejony do stołu. Zgodnie z tradycją muszę zacząć. Wow, to skittlesy! To nawet lepsze niż guma do żucia. Zobaczmy, jakie porcje dostaliśmy z Kate. Ojej, mam całkiem sporo słodyczy. A ja mam całą górę. Nawet nie jestem w stanie tego wszystkiego policzyć. Poli jak zwykle nie ma szczęścia. Jesteście podli. Nieważne, kiedyś mnie się poszczęści, a wtedy się z wami nie podzielę. Kurczę, w paczce jest tylko jeden cukierek. No to już przesada.
Będę musiała jeść go bardzo powoli, żeby cieszyć się każdą chwilą. Cukierek się skończył, jaka szkoda. Czego się spodziewałaś? Moją porcję można rozciągnąć na długi czas, ale nie zamierzam tego robić. Po co oszczędzać, gdy ma się tyle cukierków? Rewelacja, kwaśne i słodkie jednocześnie. Wymyśliłem coś. Patrzcie, mój plan was zaskoczy. Trzeba najpierw rozpakować wszystkie cukierki, ale warto, jestem skłonny poświęcić na to trochę czasu. Gotowe? Idziemy dalej. Teraz cukierki trzeba rozłożyć według kolorów. Właśnie tak. Nie sądziłem, że to aż taka zabawa. Już prawie skończyłem. Zobaczcie, jak pięknie wyszło. Może wezmę sobie jednego. Świetnie, Tom nic nie zauważył. To znaczy, że mogę ukraść jeszcze trochę cukierków. Ale sprytnie to wymyśliłam. Nie wiem, gdzie się podziały moje cukierki. Chyba było ich więcej. Poli, to wszystko twoja sprawka. Nie szkodzi, dam ci nauczkę. Zostawię tę pułapkę na myszy właśnie tutaj i zasypię ją cukierkami, żebyś niczego nie podejrzewała. Czas na dokładkę. O nie, mój palec! Skąd się wzięła pułapka na myszy? Pewnie go złamałam. Tom, wiem, że to ty wszystko ustawiłeś. Nie trzeba było kraść moich cukierków. Przy okazji posegregowałem je według kolorów, teraz mogę cieszyć się każdym smakiem osobno. Co za chciwus! Wzięłam tylko kilka cukierków. Zaraz cię załatwię. Co to jest, Poli? Ogromny wentylator! Dzięki, zdmuchnęłaś wszystkie moje cukierki. Dobrze, że moje są na miejscu. Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Zacznę od samej góry. Zobaczmy, co jest w środku. Jak to apetycznie wygląda. Cóż za różnorodność smaków. Uwielbiam próbować je wszystkie naraz. Pierwsza paczka już jest. Czas otworzyć kolejną. A może by tak brać słodycze prosto ze stołu? Może tak będzie wygodniej? No całkiem nieźle, kontynuujmy. Podoba mi się to. Mam taki apetyt, że ciężko będzie go zaspokoić. Widzę, że to trochę potrwa. Może zajmę się telefonem lub pobawię się popytem. Może lepiej posiłujemy się palcami. Wystarczy, już więcej nie mogę. Mój żołądek jest wypełniony po brzegi. Więc my dokończymy. Jeszcze czego? Sama sobie poradzę. Co ty robisz, Kate? Po co ci tyle talerzyków? Musisz być cierpliwy. Już wkrótce się o tym przekonasz. Zobaczcie, jak pięknie ułożyłam cukierki. Teraz trzeba je polać Sprite'em i zobaczymy prawdziwe cuda. To będzie tęcza. Ale nie muszę tłumaczyć. Zaraz wszystko się wyjaśni. Zaczęło się, patrzcie! Wow, jak to wymyśliłaś? Wygląda magicznie. To naprawdę przypomina tęczę. Mówiłam wam, kolory pięknie rozpływają się jeden po drugim. Ale super!
Tym razem to ja chcę być pierwszy. Co to jest? Nigdy nie widziałem tak małych porcji popcornu. Tu jest tylko jedno ziarenko. Ja dostałam niewiele więcej, chociaż to i tak więcej niż ty. Szczęście w końcu się do mnie uśmiechnęło. Wiedziałam, że to nadejdzie. Co za ogromne wiadro popcornu, super! No teraz ci zazdroszczę, Poli. Będę musiał zjeść swoje żałosne ziarenko. Może moja sztuczka mi pomoże. Co robisz, Tom? Znowu wymyślił jakieś głupoty. Niczego nie rozumiecie, nawet małą porcję trzeba zjeść dostojnie. Wezmę widelec i nóż. Tak właśnie robią prawdziwi arystokraci. Nie jest łatwo wcinać takie małe ziarenka, ale wiem, jak radzić sobie z jedzeniem. Widzę, celowo grasz na zwłokę. Nieprawda, po prostu wiem, co to są dobre maniery. Czasami o nich zapominasz. Chociaż nie obchodzi mnie to, będę delektować się moim popcornem, nawet jeśli jest go tak mało. Patrzcie, jaka jestem zwinna. Wow, nie wiedziałem, że tak umiesz. Kurczę, no to chyba wszystko. O, zostało jeszcze jedno ziarenko, świetnie. Zjem je na deser. Przekonamy się o tym. Gdzie się podział mój popcorn? Tom, co ty robisz? Tom oszukał Kate. Rozstrzygnijcie to między sobą, mam lepsze rzeczy do zrobienia. Mam całą górę popcornu do zjedzenia. Jaki słodki i chrupiący. Długo czekałam na ten moment. Mogę wreszcie utrzeć wam nosa. Szczęście cię chyba zamroczyło, Poli. Ale i tak wszystko widzę. Nawet nie próbujcie ukraść mi popcornu. Nie jesteśmy przyzwyczajeni, żeby tak szybko się poddawać. Wiem, co robić. Specjalny odkurzacz pomoże mi ukraść trochę popcornu. Działa! Tom, znowu to robisz? Oddaj mi mój popcorn. To był genialny plan, brawo! Jedzmy! Łap popcorn ustami, Kate! Co wy zrobiliście? To jest po prostu oburzające! Jestem gotowy, by zacząć. Mleko i ciasteczka Oreo wygląda pysznie, ale porcja jest mała, ledwo ją widać. Super! Znowu mi się poszczęściło, to takie miłe uczucie. Co ty wiesz o szczęściu, Poli? Spójrz na to. Moja porcja jest po prostu ogromna, a Tom ma pecha. Uważaj! Przez ciebie moje ciastka się rozpadną. Nawet bym się cieszył. Nie nabijaj się ze mnie. Uwierzcie, że potrafię się cieszyć nawet taką małą porcją. Te ciasteczka są takie chrupiące, a smak mleka idealnie je uzupełnia.
O nie, upuściłem ciastko do szklanki. Muszę je wyciągnąć, bo inaczej zmięknie. Ale moja ręka nie mieści się w szklance. Co robić? Wiem, trzeba po prostu wypić mleko, wtedy ciastko zostanie na dnie. O nie, chyba je połknąłem. Teraz moja kolej, mam nadzieję, że mojego ciastka nie trzeba będzie wyławiać ze szklanki. Jak tu dużo nadzienia, uwielbiam to, jest takie kremowe, a herbatnik jest chrupiący. Idealne połączenie tekstur i smaków. Kurczę, moje ciastko też wpadło do szklanki. Zobaczymy, jak sobie poradzisz. A co jeśli nic z tym nie zrobię? Dzięki herbatnikowi moje mleko nabrało czekoladowego odcienia. Czyż to nie jest wspaniałe? Muszę dodać więcej ciastek i wszystko porządnie wymieszać. Z tego powstanie pyszny czekoladowy koktajl. Już prawie gotowe. Pozostało tylko porządnie potrząsnąć. Naprawdę udaje się zrobić coś pysznego? Zaraz zobaczysz. Nie wątpię w swój przepis ani trochę. Wygląda przepysznie. Już nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Wygląda na to, że Poli miała rację i plan zadziałał. Mówiłam wam! A teraz możecie patrzeć i mi zazdrościć. Pyszności. Mleko czekoladowe o smaku Oreo. Nie chcę go pić przez słomkę, chcę to wypić naraz. Świetnie. Muszę zapamiętać ten przepis na koktajl. Czyli zostałam tylko ja. Nie martwcie się, nie będziecie musieli długo czekać. Szybko rozprawię się ze swoją porcją. Zabierajcie ręce. Mam wobec niej własne plany. Wszystkie ciastka pójdą prosto do szklanki. Kurczę, nie spodziewałam się tego. Ciastka szybko zanurzyły się w mleku. Nie ekscytuj się zbytnio, Kate. I tak się od ciebie nie odczepimy. Smacznego! Co wy robicie? Jestem cała w mleku i ciastkach. Okej, teraz wezmę lody waniliowe i włożę je do blendera. Co jeszcze będzie mi potrzebne? O, fuj, obrzydliwy ser. Zmiksuję to wszystko razem. Bardzo ładny niebieski kolor. Cudowny, ale zupełnie paskudny zapach i smak. Wleję to do maszyny do lodów. Okej, lody gotowe. Muszę je tylko udekorować. Takie lody najlepiej ozdobić robalami. Fu, co za ohyda. Włożę je tutaj. Okej, a drugą porcję zrobię smaczną. Wezmę czerwone lody. Z czym by je tu wymieszać? Wiem, z tym pysznym żelem. Troszkę czerwonego, troszkę niebieskiego. Powinien powstać pyszny fiolecik. Oj, a jednak wyszedł malinowy. Super! I jakie piękne! Wleję mieszankę do tej maszyny.
Co za kolor! A smak niesamowity. Dodam jeszcze trochę słodyczy. M&M'sy będą idealne. Ekstra. Wstawię je tutaj. Ciekawe, kto dostanie które lody. Mogę być pierwsza? O tak! Jakie smaczne! Ja też takie chcę. Cudowne lody, pyszne! A do tego rożek waflowy jest taki chrupiący. Pyszności, palce lizać. Teraz ty. No dobra. O fu! Za nic tego nie zjem. Jedz, jedz, to jest dla ciebie. Ble, obrzydliwe lody. Niedobrze mi. Nie chcę tego. Lepiej szybko z tym skończę. Jak ty to jesz? To jest takie paskudne. To najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek jadłam. Zaraz umrę. Jesteś taka zabawna. Zaraz zrobię coś ekstra. Te lody waniliowe przydadzą się do mojego pomysłu. Idealnie. Ale z czym mam je wymieszać? Chyba wezmę musztardę. Lody z musztardą. To będzie coś. Niepowtarzalny smak. Kolor na pewno będzie piękny, ale w smaku będą paskudne. Ciekawe, kto je dostanie. Okej, moja super mieszanka gotowa. Pozostało tylko zrobić z niej lody. Rzeczywiście kolor jest bardzo ładny, ale ja te lody udekoruję kocią karmą. Fuj, co za ohyda. Odłożę je tutaj i zrobię coś smaczniejszego.
Let's go. Yummy.
Czekoladowe lody będą okej. Trzeba je z czymś wymieszać. Sos truskawkowy będzie świetny, dam go sporo. Lody będą słodkie i pyszne. Wymieszam truskawki z czekoladą. Wspaniały smak. To co trzeba. Wleję to do środka. To będą najlepsze lody czekoladowe na świecie. Ozdobię je słodkimi, kolorowymi płatkami. I ładne, i smaczne. Tu jest ich miejsce. Ciekawe, kto będzie jadł te pyszności. Jakie to ciekawe! Zagrajmy, kto zacznie. Raz, dwa, trzy. Wygrałam. Zobaczmy, co mam. To wygląda dobrze. O nie! Pomyliłam się! Co to za ohyda? To okropne. Smakuje paskudnie. Jedz, jedz, nie marudź. No dobra, jeszcze jakaś kocia karma. Fu! Ohyda. Szybko się z tym uwinęłaś. Teraz moja kolej. O tak, mam naprawdę dobre lody. Są czekoladowe. Zjem je z przyjemnością.
Tym razem wezmę lody waniliowe, najzwyklejsze. Trzeba je troszkę podrasować. Fu, ryba jest taka obrzydliwa. Dlatego dodam całość. Nigdy nie robiłam lodów z rybą. Wezmę jeszcze brokuły dla lepszego efektu. Ciekawe, co za paskudna mieszanka mi z tego wyjdzie. To znaczy, wygląda całkiem nieźle, ale wiem, że smakuje obrzydliwie. Pozostało tylko udekorować. Piankami marshmallow. Niech dziewczyny myślą, że to jest pyszne. A tak naprawdę to będzie okropne. Włożę je do pudełka. Dobrze. Wezmę znowu trochę lodów waniliowych. Wymieszam je z czymś pysznym. Albo nie. Chyba mimo wszystko użyję alg morskich. Lody z algami też będą miały piękny zielony kolor.
Oh my God.
Naleję to do maszyny i zrobię zielone lody. Posypię je też czymś fajnym. Na przykład tą piękną, słodką posypką. Wyglądają niesamowicie, ale smak i zapach, wolę tego nie wiedzieć. Wszystko gotowe. Mogę być pierwsza? Co tam mamy? Jakie apetyczne i jakie piękne! Muszę spróbować. O nie, co za obrzydliwość!
Oh my God.
Niedobre? Muszę zebrać się w sobie i to szybko zjeść. To było okropne. Smakowało jak trawa, teraz ty. No dobra. Ciekawe, co mnie czeka. Jakie ładne z piankami. Pyszne. O nie, pomyliłam się. To obrzydliwe. Zaraz zwymiotuję. No dalej, jedz. Nie mogę, to smakuje jak ryba. Jedz, powiedziałam. Spróbuję. To niemożliwe do jedzenia. Zobaczymy, co my tu mamy. Już wszystko wymyśliłam. Wezmę jak zawsze zwykłe białe lody. A dla koloru i smaku dodam te czerwone cebule. Dużo cebuli. To jest to. A do tego wszystkiego dodam nutellę. Chyba smak nutelli wcale nie pomoże tym lodom, bo będą już miały w sobie cebulę. Ach, ten kolor jest niesamowity, ale zapach oczywiście... Lepiej nie wąchać. Okej, zrobię kolejne lody. Liliowe, takie apetyczne. I zamierzam udekorować je żelkowymi misiami. Super! Ale i tak jest obrzydliwe. Położę je tutaj. Co jeszcze mogę zrobić? Tym razem użyję tęczowych lodów. Ekstra! I włożę do nich trochę tych kurzych łapek. Troszkę Coca-Coli też nie zaszkodzi. Dobra, wleję całą butelkę.
Tak lepiej.
Oh yeah?
A, tym razem dodam keczupu dla pełnego efektu. Jakie to będą paskudne lody. Czarne, fujka. Nie chciałabym tego jeść. Pozostaje tylko przełożyć to do maszyny i zrobić lody. Wyglądają dosyć ciekawie. Udekoruję całość posypką. Biała posypka z czernią wygląda świetnie, ale smakuje obrzydliwie. No to dziewczyny, smacznego! Ty, ja, ty, ja, ty, ja. No dobra, sprawdzę, co dostałam. Wygląda ładnie, ale jak smakuje? Ojej, tego nie da się jeść. To okropne. Dobrze ci tak. No trzymaj się, zaraz cię połknę. Nie rozumiem, co to za smak. Kurczak z Coca-Colą? Teraz ty. No dobra, fioletowe z pysznymi misiami. O nie, to też są paskudne lody. Co z moją twarzą? Nie mogę tego jeść. Nie chcę.
What?
Musisz. No dobra. Zaraz zwymiotuję. Fu! Na razie. Tak tu wszystkiego dużo. Za bazę wezmę znowu lody waniliowe. Z czym tym razem je zmiksować? Myślę, że zrobię pyszne, słodkie lody z ciasteczkami Oreo. Dokładnie to, czego potrzeba. Ale dodam jeszcze nuggetsy, to będzie ciekawy smak. I wszystko wymieszam. To będzie prawdziwa niespodzianka. Kolor jest świetny, ale pewnie nie będzie smakował tak dobrze. Nuggetsy same w sobie są smaczne, ale z czekoladą chyba niekoniecznie. Posypię to wszystko frytkami. Ale super eksperyment wymyśliłam. Byłabym doskonałym lodziarzem. A te lody zrobię tak. Wezmę czekoladowe. Ojej, jakie smaczne. I włożę do nich pyszniutkie truskawki. Wrzucę wszystkie owoce, jakie mam. To będzie wspaniałe. I dodam też pyszne sushi. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Jak zawsze wszystko trzeba dokładnie wymieszać. Kolor jest całkiem niezły, ale ja bym tego nie spróbowała. Teraz zrobię lody i przyozdobię je wiórkami czekoladowymi. Właśnie w ten sposób. Wyglądają przepysznie. Ale oczywiście zapach jest dosyć intensywny. I gotowe, można jeść.
Zobaczymy, kto będzie miał szczęście. Dobra, ja zaczynam. Wygląda apetycznie. Spróbuję, jak smakują. No, takie nie mogę się zdecydować. Nie najgorsze. Ty też jedz.
Okay.
Jestem gotowa. Spróbuję. Są niby czekoladowe, ale smakują jakoś dziwnie. Chyba zjem w całości. Ja nie załapałam smaku, a ty? Całkiem dobre. Spójrz, dojadłyśmy razem. Super.